Cześć, dzisiaj będziemy usprawniać pracę naszych rąk. Możemy wziąć kawałek wełny, właściwie całą kulkę i będziemy zawijać. Najpierw lewą ręką zawijamy wolno, później możemy przełożyć, zawijać prawą ręką. Niech obie ręce pracują, mogą być ruchy szersze, może być praca drugiej ręki, ale możemy też zrobić inaczej, bo będziemy pracować na palcach. Robimy pętelkę, wkładamy palec na drugi i zawijamy. Teraz pracuje moja lewa ręka, a zaraz przełożymy. Znowu pętelkę przekładamy na drugi palec i pracuje moja druga ręka. Życzę miłej zabawy. Do zobaczenia.